Proszę Państwa, z dumą przedstawiam najlepszy magazyn z Ninjago w roku 2020. Tak jak powiedziałem we wstępie, jest to zdecydowanie najlepszy magazyn z roku 2020. Właściwie na ślizg jeszcze w tym roku się załapał, bo 29 stycznia miał swoją premierę. Sorry, że tak późno go recenzuję, no ale <laughs> miałem dużo filmów do nagrania, do wymyślenia, ale teraz już będą, myślę, częściej. Tutaj mamy cenę, jest to 14,99 standardowo. Figurka Munc. Dlaczego tutaj nie ma E? Co jest z tym nie tak? Munc. Już pomijając to, że jest albo literówka, albo przetłumaczona na polskie jakoś tak dziwacznie. Ale sama figurka jest po prostu obłędna, olśniewająca. Zaraz sobie do niej zajrzymy. Dostajemy tutaj też limitowaną kartę z następnego poziomu, czyli kolejnej edycji kart. No i paczka naklejek. Paczka naklejek, jeżeli zbieracie, no to jest fajna, jeżeli nie, no to no. Ale dobra, zajrzyjmy już do środka, bo mnie korci, bo jest po prostu świetne. A więc otworzony mamy nasz magazyn Złoto. No, złota karta, no ale to akurat nie jest złoto, jak na ironię, chociaż jest złota. Złota paczka naklejek, no też ich tam pojęć niby w środku jest, można przykleić. Ale figurkę, bierzemy się za figurkę, bo to pewnie wszystkich was i mnie oczywiście też najbardziej interesuje. Co to jest za figurka? No po prostu zdecydowanie jedna z najlepszych. Posiada bardzo dobre akcesoria, od tego sobie zacznijmy. Posiada dwa noże, gumowe noże. Właściwie nie wiem, czy to jest wada, czy nie. W każdym razie można sobie tutaj to zmieścić do tej kieszonki. No i właśnie, ma naramiennik. Nie jakoś tutaj no, tak fejkowo, jak przy tej figurce na przykład. Tylko ma naramiennik, po prostu dali naramiennik, a naramiennik moim zdaniem jest tutaj piękny. Znacznie lepszy niż to kolorystyka z sezonu 9. Mamy też Munca, czyli no właściwie nie jednego z wrogów, bo jednak w serialu jest przyjacielem ninja, ale można go tak uznawać, bo w zestawach tak wychodzi. Topór też właściwie niczego sobie, bardzo fajny jest ten element. No po prostu figurka marzenie, figurka marzenie, dlatego kupiłem 3, bo po prostu warto, warto zainwestować, bo drugiej takiej szansy w magazynie LEGO może już nie być. Przeskok przez magazyn, plakaty. O, ten fajny jest.
No i reklama następnego będzie Cole w trybie wybuchowym. I teraz, czy to naprawdę... Czy tylko mi się wydaje, że ta figurka jest znacznie lepsza niż ta? Jakby to jest kolejny ninja i to jeszcze w takim stroju, że właściwie bez tego spinnera Burst nie opłaca się jakoś bardzo mieć jej w swojej kolekcji. Te wiertła to już w ogóle nie będę o nich mówił. Ten klocek żółty na końcu to jeszcze, ale te są takie, nie wiadomo właściwie co to jest. Ech, ale jest to pierwszy magazyn z sezonu 14, może się czegoś nowego dowiemy. Tutaj akurat mam wielką nadzieję, że będą jakieś spoilerki. Z pewnością będziemy to sobie na bieżąco poznawali, analizowali. No i Lego Ninjago Legacy. Wow! W ogóle w żadnym magazynie nigdy nie dostaliśmy Mistrza Wu oraz Garmadona. No powtarza się to, bardzo się to powtarza, no. Mogli dać, nie wiem, jakiegoś ninja w Legacy albo coś. No i reklama helikoptera, który też raczej nie powala. A więc jeśli zdecydujecie się kupić za 15 zł ten magazyn, dostaniecie no, tą gazetkę, paczkę naklejek, złotą kartę oraz świetną, super, bardzo, bardzo, bardzo dobrą figurkę Munca. Ja osobiście daję mu 9,5 na 10. Właściwie nie wiem, czego brakowało, ale jeszcze jakiejś takiej jednej drobnostki brakowało, ale to jest po prostu majstersztyk. Świetny, świetny magazyn. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście, jeśli wam się spodobał, to zostawcie kciuk w górę. No i jeżeli podobają wam się inne moje filmy, to zostawcie też subskrypcję, bo naprawdę warto. No i to już właściwie wszystko. Cześć!